Cześć! Zadałam Wam ostatnio pytanie na Instastory, czy chcielibyście przegląd akcesoriów e, dziewiarskich, takich, które będą dobrym pomysłem na prezent. Zdecydowana większość osób, które brały udział w ankiecie, odpowiedziało, że tak, że chcielibyście takie polecajki prezentowe. E, więc przygotowałam tutaj e, takie rzeczy. W głównej mierze będą to akcesoria i książki. Z góry uprzedzam jednak, że ja jestem głównie osobą, która robi amigurumi, więc najwięcej takich rzeczy mi się zebrało. Natomiast robię też dodatki na drutach, więc będzie trochę szydełkowych, trochę drutowych propozycji. Najpierw chciałabym pokazać rzeczy, które według mnie fajnie sprawdzą się dla, początkują- dla osoby początkującej, która zaczyna swoją przygodę z szydełkiem. Pierwszą rzeczą, taką najbardziej, bym powiedziała, budżetową, są różnego rodzaju organizery. Najfajniejsze organizery to właśnie takie, które będą przezroczyste i będziemy od razu widzieć w nich zawartość. Bo kiedy ich będzie więcej i one będą poukładane jeden na drugim, to łatwiej odnajdziemy rzecz, która aktualnie nam jest potrzebna. A uwierzcie mi, przy rękodziele tych rzeczy potrafi się zebrać naprawdę dużo. Taki organizer możecie dostać w większości sklepów budowlanych. Ja swój akurat dostałam w Obi i to był koszt rzędu pięciu złotych za sztukę. Z takich rzeczy bardzo miłych i już gadżeciarskich związanych z szydełkowaniem można się rozejrzeć za akcesoriami w temacie właśnie drutów czy szydełka. Ja tutaj mam akurat taki metr krawiecki, który jest wciągany i on jest z taką słodką owieczką. O, właśnie tak. Takie akcesorium. Jeżeli jesteśmy przy temacie organizerów, to równie dobrze sprawdzą się jako prezent etui na szydełka czy druty. Ja tutaj akurat mam swoje e, osobiste etui, które zamówiłam i ono było szyte na zamówienie, dlatego tutaj znajduje się logo. To też jest fajna opcja, jeżeli macie więcej czasu i możecie ten prezent spersonalizować. Wtedy możecie zlecić uszycie takiego etui na szydełka czy na druty. Ja Wam pokażę, jak to wygląda w środku.
A tutaj mam powkładane szydełka. Tutaj jest taka większa kieszeń, gdzie są różne przydasie. Natomiast no, ja nie mam całego zestawu szydełek. Można się oczywiście o coś takiego pokusić, jeżeli wiecie, że obdarowywana osoba korzysta z więcej niż jednego czy dwóch rozmiarów szydełek. No u mnie to jest tak, że przez to, że robię głównie zabawki, to tak naprawdę nie jest mi potrzebny cały zestaw, który tam zaczyna się od jeden i pół, a kończy na szydełku sześć czy dziewięć. Nawet nie wiem dokładnie, jak to jest. Natomiast no, ja bym po prostu z tego nie korzystała i zdecydowałam, że kupię sobie pojedyncze szydełka, te, które używam, i do tego dokupię sobie fajne etui. No ale tak jak mówię, niektórzy lubią gadżety, lubią to kolekcjonować, więc jak najbardziej zestaw szydełek w fajnym etui będzie fajnym prezentem świątecznym. Ja gdy zaczynałam swoją przygodę z szydełkiem, musiałam sobie wszystko kompletować od początku i szukać tych akcesoriów i włóczek i szydełek po różnych sklepach. I żałuję, że wtedy nie było czegoś takiego jak zestawy kreatywne. Teraz na rynku dostaniecie różnego rodzaju zestawy kreatywne. Ja w swojej kolekcji nie mam akurat żadnego. Natomiast to, co na szybko udało mi się znaleźć, żeby Wam pokazać ideę, o co chodzi, to zestaw, który tworzymy wspólnie z Walentyną ze sklepu włóczkomaniaczka kropka p l. To jest akurat zestaw, gdzie możecie wyszydełkować, dostając takie pudełko Liska Franka. W tym pudełku znajdziecie wszystkie potrzebne materiały do zrobienia takiej zabawki. Mm, czyli w środku e, znajdują się włóczki już od razu, szydełko, e, druty, bo ten e, zestaw akurat zakłada szaliczek robiony na drutach. I znajduje się również, oprócz wszystkich materiałów, papierowa instrukcja wykonania zabawki. I takie zestawy są naprawdę świetną opcją, bo bierzecie taki zestaw, już macie tak naprawdę wszystko. Można wziąć, zaszyć się w kącie i kreatywnie spędzić wolny czas. Nie trzeba nigdzie niczego szukać. Ja tutaj pokazuję akurat ten zestaw, który tworzymy wspólnie z Walentyną, natomiast mm, fajnie będzie, mm, fajne będą różne zestawy tego typu. Mogą to być na przykład druty, włóczka na skarpetki i wzór na skarpetki zapakowane w takie fajne pudełeczko i to będzie idealny pomysł na prezent.
Jeżeli jesteśmy dalej przy osobach początkujących, czyli takich, które zaczynają swoją przygodę z szydełkiem, to takie osoby bardzo chętnie korzystają z książek i fajnie by było, jeżeli te książki będą w języku polskim. Bo wiadomo, uczymy się różnych rzeczy, szukamy technik, szukamy ciekawych wzorów i takie wydanie książkowe naprawdę fajnie się sprawdza. Ja tutaj mam książki do pokazania tylko w języku polskim. Pierwsza z nich to jest Szydełkiem na drutach Olgi Woźnickiej. Jest to książka, która pokazuje techniki wykonywania e, zarówno na druty, jak i na szydełko. Są tutaj zdjęcia i opisy technik. Dodatkowo takie użyteczne projekty jak na przykład e, czapka czy podkładki pod kubki. To są zarówno projekty drutowe, jak i szydełkowe. Książka jest w języku polskim i naprawdę myślę, że to jest jeden z ciekawszych pomysłów na prezent dla dziewiarki pod choinkę. Teraz będzie w temacie amigurumi. Kolejna książka. Ona do tej pory była właściwie tylko w języku angielskim. Teraz została przetłumaczona i wydana nakładem wydawnictwa kobiecego, z tego co się orientuję. Już sprawdzę. Tak, wydawnictwo kobiece. Została przetłumaczona książka Olki Mini Królestwo. Tutaj znajdziecie trzydzieści sześć projektów amigurumi na takie małe postacie, takie figurkowe bardziej. Wszystkie związane są z tematem królestwa, czyli mamy tutaj księżniczki, królewiczów, czarodzieja, błazna. I to wszystko bardzo bogato ilustrowane. Bardzo bogato ilustrowane i w całości po polsku. Tutaj akurat wzór wykonania takiej małej owieczki, ale możemy też wykonać inne postaci, pszczółki, kwiatuszki, tak jak mówiłam, królewny, księżniczki, pastereczki. Bardzo fajna oprawa graficzna. Książka jest w twardej oprawie, więc się nie zniszczy. Ma też taki poręczny format, no przyjemnie się z niej szydełkuje. No i tak jak już mówiłam, jest w języku polskim. Mam tutaj również książeczki Darii Robe. Ja mam dwie, ale w sprzedaży są trzy. Są szydełkowe lale, szydełkowe maskotki i szydełkowe prezenty. Ja mam te dwie ostatnie, czyli szydełkowe maskotki i szydełkowe prezenty.
To również są książki w języku polskim. Każda zawiera osiemnaście wzorów na szydełko, czyli no, dosyć sporo. I to już są takie większe maskotki, chociaż trafiają się też miniaturki. Tutaj są takie mniejsze króliczki na przykład, ale jest też duża lala, czy duży słonik z delfina, papuga. Naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. Na przykład mamy lalę. Też się to naprawdę fajnie sprawdza. Do książki, do każdej książki dołączona jest kolorowanka, także można tworzyć razem z dzieckiem. Dziecko może nam zaprojektować kolory do maskotki, a my później ją możemy wykonać. Dodatkowo teraz, przy, jeżeli macie książki Darii lub planujecie zakup, trwa kal na mini zwierzątka, można do niego dołączyć. Szczegóły znajdziecie na stronie Darii. Kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, są torby projektowe. Ta, którą ja akurat mam, jest dosyć duża. To jest torba projektowa D M C. To, co jest w niej fajnego, to to, że jest ściągana tutaj u góry i nic się z niej nie wywala. A tak naprawdę jest bardzo, bardzo pojemna. Ja torby projektowej używam w domu, nie noszę jej ze sobą, bo jeżeli coś zabieram, zabieram to po prostu do swojej torebki, do mniejszej. Natomiast w domu nie chcę mieć tego rozwalonego wszędzie, tylko po prostu jeżeli nad czymś pracuję, później pakuję to do tej torby i wkładam za sofę. No i rzeczywiście ta moja praca nie wala się wszędzie i tutaj mieści się naprawdę dużo. Ja tutaj trzymam zarówno wypełnienie do maskotek, jak i różnego rodzaju włóczki czy akcesoria. I ta torba nie jest nawet w połowie wypchana. Także jeżeli szukacie czegoś większego i takiego zamykanego, co będzie chroniło przed ciekawskim wzrokiem dzieci czy zwierząt, to jak najbardziej warto się taką torbą projektową zainteresować. U mnie jest to stosunkowo świeży nabytek, ale naprawdę świetnie mi się sprawdza i w końcu mam porządek i ta praca i te zaczęte projekty nie walają się mi gdzieś po komodach, po prostu tego nie widać i to jest super. Kolejną rzeczą, którą mam tutaj przygotowaną, jest przewijarka, nawijarka do włóczki. Ona sprawdzi się zarówno w przypadku osób drutowych, jak i szydełkowych, chociaż wydaje mi się, że bardziej drutowych. Pozwala ona na przewinięcie włóczki w takie zgrabne motki. Zaraz tutaj pokażę.
Tutaj mam właśnie taki mały motek nawinięty tą nawijarką, czyli do nawijania różnego rodzaju końcówek włóczki, czy też do przewijania takich typowo drutowych pasm zwiniętych w warkocze. Ona się naprawdę świetnie sprawdza. Wtedy, kiedy robiłam głównie na szydełku i nie interesowałam się tak bardzo drutami, to używałam jej mniej, natomiast teraz, kiedy zdarza mi się robić również projekty drutowe, naprawdę często z niej korzystam i te motki przewijam, po prostu łatwiej się robi z nich na drutach. Szczególnie jeżeli myślimy o tworzeniu żakardów, to takie przewinięte motki naprawdę dużo łatwiej się przerabia. Taka nawijarka to jest koszt około stu złotych. W kategorii rzeczy, które zawsze się przydają, warto zwrócić uwagę na ostre nożyczki. Ja mam tutaj akurat takie w kształcie bociana. Ich dodatkowym plusem jest to, że fajnie wyglądają na zdjęciach, oprócz tego, że są oczywiście ostre i użyteczne. Powoli przechodzimy do tematu drutów i tutaj również mam kilka akcesoriów. Pierwszym z nich jest etui, tym razem na druty. Tutaj również nie mam całego gotowego zestawu drutowego, chociaż te są też naprawdę fajne. Natomiast mam etui i własnoręcznie skompletowany zestaw drutów wymiennych. A tak jak mówię, jeżeli ktoś już ma druty, to etui zawsze jest fajnym pomysłem. No chyba że kupimy już gotowy zestaw drutów razem z etui. No to też, też fajne, też fajny pomysł. Sama myślę, że coś mi tutaj lata. Sama myślę, że też bym czymś takim nie pogardziła, natomiast no, mam co mam. W temacie takich drutowych ułatwiaczy życia mam dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest obrotowa żyłka trzysta sześćdziesiąt stopni do drutów wymiennych. Działa to mniej więcej na zasadzie takiego kabla jak w prostownicy, że on się obraca i nie zwija. I tutaj został wykorzystany dokładnie ten sam, ten sam pomysł. Fajnie sprawdzi się to przy dzierganiu skarpetek metodą Magic Loop, bo ta żyłka nie będzie nam się zwijać. No przynajmniej w teorii powinna się fajnie obracać. Ja jeszcze tego gadżetu nie testowałam przy skarpetkach, natomiast drugą taką żyłkę, tylko dłuższą, założyłam sobie do drutów, którymi przerabiam sweter I naprawdę fajnie to działa i zauważyłam, że te żyłki, one mi się nie odkręcają. Przez to, że one się cały czas kręcą wokół własnej osi, to druty nie odkręcają mi się od tych żyłek wymiennych, co wcześniej przy takiej zwykłej przykręcanej żyłce mi się zdarzało. To, co tutaj trzymam, to jest taka żyłka, taka bardzo mięciutka żyłka do odkładania oczek, taka żyłka pomocnicza. I ona działa w ten sposób, że jeżeli mamy robótkę na drutach, głównie tam właśnie metalowych, to możemy sobie koniec drutu, na koniec drutu założyć tą żyłkę, właśnie mocno tutaj włożyć i ciągnąc za drut, za robótkę, możemy przeciągnąć tą żyłkę przez oczka i na przykład przymierzyć sweter czy odłożyć oczka na rękawy. Później ta żyłka, ona z drutu, no, dosyć mocno, dosyć ciężko ją ściągnąć, więc naprawdę spełnia swoje zadanie. Ja chyba słabo ją nałożyłam wcześniej, ale ogólnie ciągnąc za żyłkę, no ciężko ją z tego drutu ściągnąć, więc to jest takie rozwiązanie dużo szybsze niż przewlekanie ręcznie tej żyłki przez wszystkie oczka. Ostatnią rzeczą, którą mam z akcesoriów takich dziewiarskich, jest tablica magnetyczna od, od KnitPro. Działa to w ten sposób, że zapinane jest tutaj na napy. To się później tutaj z tyłu zapina tak odwrotnie i można to postawić i pomaga nam to śledzić wzór, który mamy, bo możemy go przyczepić za pomocą tutaj tych dołączonych magnesów. Natomiast tą dłuższą, taką magnetyczną przypinką możemy śledzić wzór. Fajnie się to sprawdza przy żakardach. Ja tego dodatkowo używam przy przepisywaniu swoich wzorów na komputer. Po prostu stawiam sobie tą tablicę obok komputera i nie muszę już odrywać wzroku, patrząc w inny punkt, tylko po prostu mam to zaraz koło monitora I no, znacząco ułatwia mi to pracę. Także polecam. Tutaj ta tablica przychodzi od razu z dołączonym długopisem. Tutaj znajduje się również taka kieszonka na drobiazgi i miejsce na długopis, czy może nawet szydełko albo druty. Myślę, że można byłoby tutaj wsunąć jakieś cienkie. Jest to też fajna opcja do przewożenia czy przechowywania wzoru, jeżeli bierzemy go i wrzucamy do torebki, wtedy to się nie mnie. Można to sobie wyciągnąć. Ja też zabierałam tą tablicę już ze sobą na wyjazdy. Właśnie miałam tam w środku złożony wzór. Ona występuje w dwóch rozmiarach, w takim większym A cztery i w tym, co ja tutaj mam, to jest taki format zeszytowy. To wszystko, co miałam dla Was przygotowane. Dajcie mi znać, czy Wy również macie jakieś swoje typy, jeżeli chodzi o prezenty świąteczne. Chętnie poczytam. A tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa!